My girl, my girl, my girl. You will be my girl, my girl, my girl, my girl. You will be my world, my world, my world, my world. You will be my girl.
Oufit dnia to bluzeczka z Pepco, leginsy z Sia Starblue. Taki outficik po domu. Ja się z wami witam dopiero o trzynastej trzydzieści jeden. Byłam na spacerze, yy, chyba przed dziesiątą, tak koło dziesiątej byłam na spacerach yy, ze psami. No, dzisiaj pogoda to jest taka, że przymula do spania. Sobie jakieś dwie godzinki <laughs> dodatkowego snu. Yy, ogarnęłam łazienkę, wiadomo. Zostało mi dzisiaj ogarnąć biolkę Polski. A dzisiaj mamy dwudziestego czwartego listopada, niedzielę. Także więc ja mam, wczoraj porobiłam screeny do jednego filmu, lecz yy, co tu mam? Cztery screeny mam z czterech plat, trzech platform, czyli z Webtoona mam, z Toon Comic, ale mi jeden Webtoon usunęli, się zdziwiłam. I z Tapituna <laughs> jakiegoś Matiura mam. Więc film może przygotuję epizod dwa. Także więc yy, oglądajcie dalej. Barszczyk, barszczyk, barszczyk. Barszczyk z Dawtony. Barszczyk, barszczyk, barszczyk.
A ty masz to być.
Herbatka. W takim pięknym kubeczku. Który mam cztery lata. A właściwie to jest zwykła z syropem malinowym. Słuchajcie, wlazłam mnie na te, na te konto co trzeba. I jestem na koncie mojego brata. <laughs> A ja jestem tu. O, zmieniamy szybko, szybko, szybko. I co tu polecają? Tu, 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 tu. Wiecie, przetransportowałam się, przeteleportowałam się do siebie. E, ja wam powiem, że dostałam taki nietypowy kupon w Rossmannie. I to było tak, że byłam z mamą w ten wtorek, co był w Rossmannie. Mama poszła po szampon yy, żel i odżywkę, a ja po zdjęcia, a dostałam kupon. Pum, z Durexa. I ja tak patrzę, ja, skąd mi się to wzięło, mama, co? Ja mówię mamie, mama, ja, mama, ja. Miała poczucie zażenowania. Dostałam kupon nie, nie wiadomo jak, kiedy, gdzie i... O Boże, co ona tam jakoś... Jak się rozczukały. Teraz robię jakąś sekcję drugą na Pinterestie w mojej tablicy. Dzisiaj czuję, że jakby mam chęci. A tablicę robię z DocuSky. A ja tu robię raz jakieś mapy, raz coś tam, coś tam, coś tam. A ja tak skaczę, bo ja mam tych pinów cztery tysiące, ponad cztery tysiące. Ja z kimś rozmawiałam, ktoś mówi, co tak dużo? A ja no się nazbierało z dwa lata, jak prawie codziennie zapisywałam, więc szukałam inspiracji. Zostało mi to zrobić tak bardziej sensownie. Hmm, obejrzałam film przygotowaniem do matury i ja na razie siedzę na dole, bo moi poszli obok. W sensie do babci poszli i... Ten. I wolę siedzieć na dole, w razie, żeby psa wypuścić czy coś, niż y, latać z góry na dół.
Ej, pin, który był oznaczony bezpieczeństwo. Oszy. Co to ma być? Yy. A, gość. No ja sama mam, same mam treści dla dorosłych. No cóż, taka tablica. Yy, teraz sprawdzimy stan mojego konta, ale byłam tu wczoraj i wiem, że w V I P promocji, tylko nie mam kasy. <laughs> Ogólnie nie mam. Więc jeszcze da-, zadaję wam. Zmieniłam w ogóle looka, jak widzicie. Wam pokażę. Tutaj mam takiego, e, bluzeczkę, którą kupiłam ostatnio. Moje jedne z ulubionych włosów. Jakieś kolczyczki, okulary zawsze noszę. Mam takie włoski, ale pasujące do mojej postaci są te. Ale mi się te bardzo podobają. Też mam takie ulubione i takie. Nie wiem, które lepsze. No mają w podobnych odcieniach. Mam jeszcze to. Ok. Więc sobie zbiorę i zobaczę, ile mam. Artbook mi się wybił. Ktoś... Serio? Tak mało mi się wbiło. czterdzieści tysięcy mi brakuje. Do levelu dwudziestego mówię. Yy, zawsze piszę nowy film na kanale. Weź mnie usuń. Księga gości. <laughs> Nie mam. Nie mam księgi gości? Także ja sobie w artbooka zobaczę. Się ostatnio przyjął, bo mam sześć polubień. To był sukces. A zdjęcia się przyjmują. A ktoś myślał, co to za naklejki, a ja praktyki. Mega look, pozdrawiam. Gdzie taka odwalona świeca? I czy mi ktoś pisał? Nie, bo mi ostatnio nikt nie pisze. Ostatnio miałam yy, czy dwa tygodnie temu. Mega fajny ten film czy short.
Także, więc może nie po czasie to jest moja rutynka, więc... O, munias. Lubię muniasy. Muniasy są bez, to dzięki temu mam hajsidło. Proszę mnie nie śleć. Ile masz poziom? Jesteś szósty. To się gościu nawet tak spoko ubrał, ale ma... <laughs> Myślałam, że napiszesz... Yy, gościu, myślałam przez chwilę, że napiszesz... Yy, jakbyś dodał jedną literkę, by wyszło yy, na ten... Yy, to jak koreańskie ten, jak się mówi na starszą tą. To chyba chłopacy tak mówią. Szczerze to tak, tak. Masz grafa. Tu się nawet tak git ktoś ubrał, ale to chyba początkujący. O, chociaż. Ale fajnie stanęłam. Tu, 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 tu stan rzeczy sprawdzone. Teraz tu mamy taką jesienną tapetkę. Jeszcze to usunąć. Kolorowanki, jeszcze to, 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 to mnie nie dotyczy. Makaronik z warzywami i z takim jakimś nietypowym sosem. Czek idzie ze mną znowu drugi raz na górę. Cześć, co się dzieje? Kamerę muszę przetrzeć. Chodź, chodź tu, nie wąchasz schody. Speed. Dobrze w tym wygląda? Hmm. Rozmyślam też nad, nad to, ale ja chyba ubiorę spodnie, żeby było mi ciepło. Albo grube rajstopy.
E, wybrany oufit w końcu to sweterek taki, no troszkę w stylu dziecięcym z Pepco. Raz rok temu chyba kupiłam. Bluzecz, bluzka z też blue, a spodnie mam tu dżinsy Sinsaya i do tego bym dorzuciła pasek. Bo też nie nosiłam dawno mojego łańcuszka, naszyjnika z nadmorza. Przywiozłam. Ja ciekawe, jak będę, będzie pasował. E, no, źle to nie wygląda. Taki kamyczek na szczęście. Zaraz sobie łóżko ogarnę do spania, a ja Wam dziękuję za obejrzenie tego kolejnego vloga. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subiczek z dzwoneczkiem, komentarzyk. Zapraszam też na inne media społecznościowe, które Wam zawsze podaję w opisie, wraz z moimi dwiema linkami do dwóch stron. Zapraszam na poprzednie filmy, playlisty, shorty. I my się widzimy do następnego razu. Dzisiaj jest dwudziestego czwartego listopada i wleciało już Q and A z N G L-a. To wszystko, moi drodzy, w tym filmie i cześć!